Nie będę ukrywał. Poprzednim odcinek, jeżeli nie oglądaliście ze Stick War Saga, no to wam powiem, ta gra jest po prostu zajebista. Naprawdę. I po prostu się chyba uzależniłem, ja nie wiem. Dobra, zmienimy sobie seta. A, nie mamy. Okej, mamy tego Speartrona. Voltaic Archidonowie. Jestem rozczarowany zdradą tych dezerterów. Nie okazuj buntownikom Archidona żadnej litości i zabierz to, co nasze. Okej. Czy nie będzie w ogóle żadnego... <clears throat> Dobra, zniszcz posąg wroga, czyli on będzie prawdopodobnie we mnie nawalał tymi łucznikami. Okej, i mamy tutaj tom. O kurde, ziemia się niszczy, jeżeli ja klikam na ziemię. Mamy tu wieżę, którą musimy przejąć, aby dostawać więcej surowców. Więc myślę, że tak, zmieniamy jednego na kryształ. Stwórzmy dwóch mieczników. I jestem od razu, poprzedni odcinek skończyłem i od razu kolejny nagrywam. Dlaczego? Bo czemu by nie? No gra po prostu jest tak świetna. Wam powiem naprawdę, dawno się nie grało mi tak świetnie w jakąś grę. Jest to jedna z lepiej przemyślanych. Po prostu no tej grze niczego nie brakuje. W ogóle zobaczyłem ekwipunek, bo my powoli będziemy te rzeczy odblokowywać. Różne jakieś super umiejętności, enchanty, nowe jednostki, ale widzowie, ja to liczyłem i tego jest... A nie, napiszcie w komentarzu, albo wam podam odpowiedź na końcu filmu. Dobra, w ogóle, żeby stworzyć Speartrona, bo on jest strasznie drogi, 450 golda. Czyli to jest tak naprawdę miecznik plus... Zamiast jednego Speartrona byśmy mogli zrobić miecznika oraz łucznika. Plus jeszcze 50 tych kryształków dziwnych, no dobra. No to co, odpalamy furię i raszujemy na środek. On to przejął? Nie, on tego nie przejął. Zejdźmy do jego bazy, co? Chodźmy do jego bazy. No cóż, lecimy. Zdobyliśmy wieżę. O kurde! Ile łuczników! Ej, nie, dobra, to jest jakaś przesada. Wy widzicie, ile tu jest łuczników? Dobra. Skoro oni są takimi tankami, to będą... W ogóle pokaż jego umiejętności. O kurde! Jego super umiejętność to jest bronienie się przed strzałem. Ciekawe, czy będzie je odbijał? Albo pewnie po prostu będzie tam, nie wiem, 30% obrażeń, że nie redukował, czy coś takiego. Albo nie wiem, 50, nie wiem, ale pewnie albo będzie odbijał te strzały tą tarczą, albo je redukował. Obrażenia od nich, nie? Więc na pewno będzie to ciekawe i widzowie, moja taktyka jest taka, żeby oni strzelali w Speartronów, podczas gdy ja będę się bawił, podczas gdy Archidonowie będą strzelać w nich, nie? O kurde, ja mam tutaj... O kurde, raszują w nas.
Attack!
Dobra, pyk, pyk. On też ma TT. I dobra, na razie są robieni, tak szczerze. Patrzcie, w ogóle ci Speartroni, oni są tak tank. To jest po prostu taka definicja tanka. Wiecie, jeżeli powiesz, że tank, który ma przyjmować dużo obrażenia, to po prostu Speartron, nie? Pewnie jest jakiś giganta, widziałem widzowie, że można skina sobie kupić do giganta. Za klejnoty. W ogóle to jest bardzo fajne, że nie trzeba tutaj żadnych mikropłatności. Są oczywiście, no w każdej grze są, ale naprawdę granie bez nich jest też strasznie przyjemne i to akurat bardzo szacunek. Zresztą jak mówię, tej grze po prostu niczego nie brakuje. O nie, raszują nas! Ej, dobra, wracamy się, bo został nam tylko jeden Speartron, którego ja bym nie chciał stracić. Dobra, macie tego speeda jeszcze nawet. Lekkich jednostek. A on jest ciężką jednostką. Nie, plus 5 obrażeń lekkich. No to się zdecydujcie, czemu on nie dostał speed boosta. No dobra. Dobra, weźmy i wyślij. Wyślijmy tych, którzy mają mniej życia do bazy, aby się wyhealowali. Pyk i pyk. Jest jeszcze jakiś ziomek ten chyba? No. Dobra, dużo Speartronów zróbmy. I nas nie stać na nic więcej. Mogę im wysłać burzę? Tak! Genialne. I patrzcie, i ona będzie ich biła. Tak? Chyba. Jeżeli dobrze myślę. No, normalnie ona ich tam bije, bo słyszałem. Aha, i zniknęła, okej. Ej, no dobra, to jest w sumie... Jeżeli macie dużo kryształów i pewnie jest też jakiś stand, żeby sobie zbić cooldown, no to wam powiem, super to jest, nie? No i to są takie strasznie podstawowe jednostki, których pewnie nikt nie będzie używał, patrząc ile ich jest, ale... Cii, nieprawda. Dobra, tworzymy sobie jednostki i zaraz się widzimy. Albo jednak się nie widzimy, bo oni sobie stwierdzili, że nas zaatakują. Ej, dobra, nie, my w nich raszujemy, dobranoc. Jeszcze tutaj idzie armia. Tych, którzy się healowali. A, i w ogóle chyba ogarnąłem, co się dzieje, że oni dostają ten efekt elektryczności, jeżeli ich uderzą. Ci, którzy mają tą zbroję i to jest chyba jakieś losowe. Nie, to, że oni są woltaiczni właśnie, tacy, że właśnie elektryczni, to jest bardzo dziwne, ale... W ogóle nie jest to w żaden sposób wytłumaczone, co robi ta tarcza, jak to działa i o co chodzi. I to jest dosłownie jedyny zarzut, jaki mam na razie do tej gry. Dobra. Transformator Tesli przekształca zdobytą wieżę środkową w potężną wieżę elektryczną, która wyładowuje prąd? O kurde! Ej, no, że oni będą sobie stać na środku. Ej, gniew Voltaic. Jestem pod wrażeniem skarbów, które znalazłeś dla Imperium Zakonu. Jaki ja skarb znalazłem? Wysłałem kilku moich najlepszych generałów, aby pomogli ci wykończyć tych głupich magów. Jakich magów? King Zarek. Xifox Terra. O nie, ja jestem idiotą. A co oni robią? Pomoc jest w drodze. O co chodzi? Jestem idiotą. Ja nie wiem, o co chodzi, ale coś dostałem.
Bo ja mogłem wybrać tylko jednego, ja jestem debilem. Odcięli mnie od mojej armii. Okej, czyli przyszła tylko ona. Pomogę ci ich, dopóki nie przybędą. A oni tu... Aha, dobra, czyli to jest zasadzka, ale jest wieża środkowa. Tak, tworzymy trzech. A, nie stać mnie. Tworzymy trzech, tworzymy dwóch łuczników. I co ona będzie robić? Leczyć? Nie mogę... Aha, nie mogę jej przejąć, czyli... Okej, nie rozumiem, o co chodzi. Ale nie, ale ja jej nie mogę zrespić. To jest jakby moja bohaterka, taki champion? No ciekawe, ciekawe. Jestem ciekawy, jak ona będzie działać, ale coś wygląda ta różdżka, jakby ona miała mnie albo wzmacniać, albo healować. Ale ja szczerze wolę leczenie, bo tego wzmocnienia to nie zawsze działają tak dobrze. Jestem ciekawy tego transformatora Tesli. Co to jest? Właśnie on coś mówił o magach i mamy tutaj Magic Killa, czyli magicznego zabójcę? <gasps> Oni już lecą! Dobra, ja też mam jakieś armię, bo... Nie wiem, co to jest. Dobra, i co on robi? Nowe zagrożenie. Bariera pocisków. Przywołuje tarczę ochronną wokół linii frontu twojej armii, blokując wszystkie pociski na 12 sekund. Okej, ciekawe. O kurde, ten mag ma swoje miniony. Dobra, no. On normalnie je respi oraz robi jakieś dziwne kółka. A co ona robi? Ona stawia... O kurde! Ona stawia pole, które ich leczy. Dobra, ja przejmuję tą wieżę tutaj. Jestem ciekawy tego transformatora Tesli. A właśnie, bo ja nie mam ani jednego łucznika. Pyk, pyk. Dobra, aha, nie stać mnie, dobra. Nieważne. Przyjdą tutaj, ja używam od razu tego transformatora. Pyk. Dobra, zaczyna się jakoś elektryzować. Okej, i ona ma jakieś pole, które bije piorunami przeciwników. Okej, ciekawe. Ej, a wy atakujecie, czy tak średnio? Bo wy jesteście tacy healowani. Aha, i ona leczy ich normalnie oraz właśnie stawia też pole siłowe. To ciekawe. Pole siłowe, co ja gadam? Pole siłowe, kurde. Leczące pole. Dobra, tu jest dużo krwi strasznie. I ja się zastanawiam, czemu ktoś ma czarną krew, albo fioletową, albo zieloną. Ej, dobra, ale to, że ona ich leczy, to tak wygrywa człowieku w ogóle. Co to jest? Stickbear? Jakiś kurde boss! Ale nie mam gemów. Atak. Nowe zagrożenie, Stickbear. Lekki, ogólne zamówienie. Informacje. Wściekłość, inspiruj pobliskie jednostki światła. What? Damy człowieku na wiatr. Dobra, nie wiem, użyjmy furii. Myślę, że mamy wystarczy Pokojowe plemię sierpowego gniewu za 5 punktów.
Heal up.
A, czyli chodzi o tych ziomków. To jest ziomek, który... O nie, ja nie mam jednostek. On mi goni. Wracamy się.
Man the fort.
Imperium Zakonu poniesie tego ciężar. Zaatakowaliśmy w poprzednim odcinku plemię takich chłopów, którzy trzymali sierpy w ręku. I chyba to jest ich jakiś przywódca. Dobra, i on będzie bił naszych tych, ale on nie bije zbyt... Ej, dobra, on bije dużo dosyć. Ale dobra, on ma mało życia. Nie jest źle. Jest nawet bardzo dobrze, wam powiem. Kiedy się kończy zasadzka? Zrobiliśmy to, moja armia się jest. Aha, to my mówimy. Widzisz, jak biegają, gdy walka jest uczciwa. Co to jest? To jest armia tego Zareka. I tu są 5 tych ziomków leczących. Co tu? Ale ten koniec, kurde, to było dobre. Ta końcówka, no. W ogóle zdziwiłem się, że to jest jakaś fabuła. Oni normalnie rozmawiają. Okej, i teraz możemy sobie wybrać. Możemy albo tego ziomka z sierpem, albo barierę pocisków. No. Ten ziomek mamy nie dość, że Spirtrona, to jeszcze gniew miecza, więc raczej wolę... Teraz możesz dostosować swoją armię. Dobra. A, no to wcześniej mogłem. XD. Teraz możesz zbudować swoją armię ze zdobytych do tej pory technologii. To jest syf. Ta burza to jest syf zupełny. Chociaż to przyspieszenie też jest dosyć gówniane, ale... Nieco wolę, ale dobra, zostaw to przyspieszenie. Ono jest tanie. Stolica Voltaic. Okej, czyli ci wszyscy woltaiczni ludzie. O kuźwa. Zabawny początek dla graczy, nawet nie próbuj. Okej, czyli tutaj jesteśmy super bohaterami. Tu łamiemy miecz, a tutaj próbujemy się zamordować. Ja myślę, że wolę normalną. Wygląda na to, że dotarliśmy do stolicy, a jej przywódcą jest nikt inny jak Magis, założyciel Magic Kill. A więc kto tu był? Zlaros? Ręka króla, okej. O kurde. Atakuj, jeśli się odważysz. Ale to jest ten sam ziomek. Mamy energię elektryczną po naszej stronie. Właśnie oni coś mają obsesję na punkcie tej energii. Okej, czyli to jest brat tego... Nowe zagrożenie, Magis. Kurde, on wygląda potężnie, no. Dobra, co on robi? Formacja. Former leader... Jakby formalny lider Magic Killi ma 15 sekund czegoś, błyskawic... Dobra, nie wiem, o co chodzi. On ma jakieś spele, ale to nie jest w ogóle opisane. <clears throat> O, i mamy tą Terę, czyli ona będzie nam towarzyszyć cały czas, pewnie póki nie umrze. O kurde, dobra, tego się nie spodziewałem. Ale niech on to odłoży i robimy go na kryształ. No i co? No i tworzymy armię jak zwykle w sumie. Tylko musimy poczekać, aż nam dadzą Goldisza. Widzowie, i mamy... Okej, my jakby gramy 2 na 2. Że ten ziomek... Dobra, w ogóle zaatakujmy wieżę. Ten ziomek ma tego Magisa i tego drugiego frajera.
A my mamy tą armię Kinga Zareka, no, naszego króla, który nam normalnie przystaje jednostki, czyli my najwyraźniej jesteśmy jakimś generałem. I zobaczcie w ogóle, że w tle chyba jest właśnie ta ich forteca, bo mamy tutaj jakieś elektryczne T, a nasz zamek, z tego co wiemy z cutscenki w poprzednim filmie, po prostu musicie obejrzeć poprzedni film, ok? Żeby wiedzieć, o co w ogóle chodzi. Właśnie wiemy, jak wygląda nasze królestwo. Teraz chcę się zmierzyć z Moraukajem. To pewnie będzie oficjalny, finalowy boss. Dobra, tworzą się ci. Włączmy to. Więc już trzeba oszczędzać trochę te gemy, bo jednak, no widzicie, w kluczowym momencie, kurde, ale to, że to są 2 na 2, właśnie wiem, że to jest multiplayer, ale nie widziałem, jakie są tryby. O kurde, atakują nas ten ziomek, ten Plague, czy jak on się tam nazywa. Dobra, nie, wycofajmy się. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, nie, wycofajmy się, wycofajmy się. Niech oni się wyleczą. A widzę, że ten Zarek nas broni. Czemu on się wywalił, co? <laughs> XD. I ci z gwiazdką to są bohaterzy, tak? No, on dostaje bomba. A, i on ucieka teraz? Myślałem, że go zabije teraz, ale dobra. Ej, bo on prawie umarł. Dobijamy go. W sensie nie, bo on ma tam tego Magisa. Kurde. Ale patrzcie, ta Tera, czyli to są healerzy, a ta Tera to jest bohater, to jest champion. Okej. O nie, Magis. Magis tu jest, Magis tu jest. Dobra, ziomek, co robisz? A, spierdzielasz, okej. <laughs> Jak chcesz, jak to woli, nie? Dobra, niech oni nas wyleczą, bo oni też mogą, widzę, że pomimo, że oni są jakby z tego jego teamu, bo oni są niebiescy zamiast czarni, to i tak oni jakby ich jednostki mogą leczyć mnie. Pewnie też są jakieś boostujące. W ogóle zobaczcie, jak przewidziałem, mówiłem, że będą jakieś kurde boostujące jednostki leczące. I patrzcie, pojawiła się Tera, pojawił się tamten drugi chłop. No, mocno, mocno. Xifox, Oxifox. W ogóle nie tworzę chyba gniew mieczy teraz, tak szczerze. Tylko na tych Speartronach będę się opierał. Co to jest w ogóle to kółko? Okej, tutaj są muzyk. Wygląda na to, że... Aha, tu jest ten. Informacja zwrotna? Jak oceniasz ten poziom? Najgorszy. Nie no. Gites majonez. Wyślij. <laughs> Wiedzcie, że Polacy w to grają, nie? Ciekawy jestem w ogóle, z jakiego kraju pochodzi ta gra, to sobie sprawdzimy pod koniec odcinka też. Dobra, i myślę, że to będzie ostatni ten poziom, w którym biorę udział, tak szczerze, w tym filmie. Myślę, że te takie 20-minutowe filmy będą się dobrze oglądać. No i co, lecimy na nich chyba. Armia naszego Kinga Zareka. Dobra, i zobaczmy to. Patrzcie, ich strzały się odbijają od tej bariery.
Dobra, czy wcielamy się w kogoś? Możemy w jakiegoś w sumie. Aha, ja tu nic nie widzę w ogóle, ja nie wiem, jakim cudem oni strzelają do ludzi, których nie widzą. Ej, dobra, bo Magis dostaje trochę w tyłek. Co jest? Ona... O kurde, ona wzięła się w jakąś bańkę i ona leczy moich po 95. Ale ten magi... Jak my mu zjeżdżamy życie. A gdzie jest... Aha, w ogóle armia tego Kinga Zareka właśnie sobie poszła sobie. Dobra, dobijmy tego Magisa. Chociaż nie, dobra, wycofujemy się. Się na wieży się wycofujemy. Trzeba utrzymać tę wieżę, bo wiadomo, dodatkowe zasoby zawsze mile widziane. Co nas to nie, dobra. Zamiast do nich do bazy to by było dosyć śmiesznie.
Attack.
No dobra, są moi, a ja jestem upośledzony.
Defend.
Biegniecie, żeby nam się miejsce zwolnić, chodźcie na daleko.
Defend. Forward.
A, i patrzcie, mają dwie tylko 70?
Attack.
Nie.
Attack.
Nie. Dobra, wracamy tych Speartronów, bo mamy ich za mało.
Defend.
Czemu oni... Aha, czyli żółty atakuje, a czerwony sobie poszedł spać.
Attack. Defend.
No, bo oni też jakby, ich też jest dwóch. Ta armia Magisa i tego Stickbuera. Dobra, tak. Chodźcie tu. Czekaj, hop. I tu wszyscy stańcie.
Hold.
Aha, no dobra, się skończyło. Oni mają w ogóle... Jeżeli wejdę w jednostkę, to mi się pokazują te pola leczące, w których jakby ten zasięg, gdzie oni mogą mnie leczyć. To jest ciekawe. Dobra, no i co, czekamy, aż armia nam się... Jaki tu jest rozlew krwi. Dobra, atakujemy. Dobra, nasza armia jest satysfakcjonująca, tylko Kinga też jest satysfakcjonująca. Nie wiem, czemu on nie robi Speartronów w ogóle żadnych. Ale dobra. O kurde, ale ja... O kurde! Dobra, teraz przydałoby się, żebyś użyła sobie tego swojego... Żebyś użyła tego swojego bańki leczącej. Czemu wy nie atakujecie? Halo, full focus of attack. Ej, dobra, ale ten magis umiera. Ten magis zdech. I GG. Nawet nie musiałem ich rozwalać w posągu. Kontynuuj. Dobra, i co dostaniemy? Mam nadzieję, że coś dobrego. Zbroja Voltaic, Iskra Voltaic. Wzmacnia efekty zaklęć elektrycznych, kiedy twoje jednostki atakują. Ładują wrogie jednostki. Szarżują na jednostki wroga, zadaje... Czyli to jest pod T. To jest pod łuczników, a to jest pod na blisko. Dobra, to bierzemy to. Co to jest? Bunt Voltaic przeprowadzony przez słynnego Magisa z Makkili został pokonany przez Imperium Zakonu. Właśnie, Imperium Zakonu. A nie, kurde. Opanowanie. Kurde, jak my daleko jedziemy. Co jest? Na jakieś bagna, czyli to jest jakiś nowy ten. I minęło 60 lat od pierwszego filmu mojego. I to jest enchant, okej, bo mamy tu mamy czary, zaklęcia, jednostki oraz wszystko, nie? Chyba jeszcze nie ogarnęli. Okej, mamy pierwszy enchant. I tak w sumie to ten gniew miecz, ja tego nie korzystam. A ta bańka się przyda. Więc no cóż, ja się z wami żegnam, cześć i pa.